Myślę, że nie będzie przesadą, jak powiem, że to są najbardziej takie zaawansowane i najbardziej obszerne materiały, jakie do tej pory przez te wszystkie kilkanaście lat dało mi się przygotować. Co powinniście wiedzieć o nas? No przede wszystkim to, że ja się zajmuję tradingiem od trzynastu lat, ponad. Tak naprawdę od trzeciego roku studiów wiedziałem, czym chcę się zajmować. Byłem też w Stanach, na Wall Street, tam się mocno jakby zainspirowałem, wiedziałem, że to jest to, co chcę robić w życiu i faktycznie od dwa tysiące ósmego roku tylko i wyłącznie zajmuję się tradingiem, tworzę też projekty edukacyjne, stworzyłem największą szkołę dla traderów w Polsce, Fibonacci Team. Sam projekt jest największą kopalnią wiedzy, jeżeli chodzi o polski YouTube, dlatego że tam jest blisko trzy tysiące różnych filmów, webinarów, live tradingów. Tworzyliśmy niedawno Fibo T V, czyli pierwszą w, te, w Polsce telewizję dla traderów, gdzie na żywo udowadniamy wysoką skuteczność naszych technik, strategii i geometrii Fibonacciego. Co dokładnie ode mnie otrzymać? Co najmniej dwa trzy miesiące takiej pracy, ale to takiej pracy systematycznej, codziennej, trzy etapy nauki, słuchajcie, kilkumiesięcznej, to jest słowo klucz, kilka miesięcy, tak jak mówię, czerwiec, lipiec, sierpień, na wrzesień ewentualnie można do nas przyjechać i to wszystko skonfrontować na żywo, w sensie potradować, ale najpierw przygotowanie. Jest najbardziej zaawansowany kurs. Nigdy wcześniej nie widziałem ani w Polsce, ani na świecie, żeby ktoś tak dużo udostępniał, w sensie sto nagrań każde dwie godziny, tak? Czyli dwieście godzin nagrań realnego tradingu. Tam nie ma teoretyzowania, tam nie ma miejsca na jakiś small talking i tak dalej, tam jest po prostu dosłownie minuta, dwie wprowadzenia i dwie godziny realnego tradingu, omawiania transakcji, przesłanki wejścia w pozycję, prowadzenia, wyjścia, różne modele w jedną, w drugą stronę z bardzo dokładnym komentarzem. Oprócz tego do materiałów audio i wideo są prezentacje. Są prezentacje z przykładami. To jest ponad tysiąc zagrań. To jest ponad tysiąc konkretnych setupów, konkretnych zagrań wraz z dokładnym komentarzem. Do każdego nagrania dwugodzinnego, to jest bardzo ważne, niektóre spotkania są nawet ponad dwugodzinne, otrzymujecie prezentację multimedialną ze szczegółami, rozpisany trading plan, plan nauki, no i oczywiście wszystkie zagrania i setupy. Pierwszy, ostatni raz postanawiam udostępnić chyba najbardziej zaawansowany materiał kursu indywidualnego. Obecnie nie mam czasu, kiedyś robiłem takie mentoringi indywidualne, gdzie prowadziłem traderów jeden na jeden, pełnym wsparciem, live tradingiem, e, z konsultacjami na żywo. Fibonacci Camp to jest bonus, który postanowiliśmy udostępnić. Nowoczesna forma nauki, wszystko jest online. Czy trzeba być osobiście? Nie, możecie do nas przyjechać na żywo, jeżeli ktoś by chciał, miał życzenie, będzie nam bardzo miło. Fajnie się spotkać na żywo, ale dopiero po przerobieniu tego, tak? Czyli powiedzmy pod koniec wakacji na jesień, no bo materiału jest dużo, przypominam, to jest sto nagrań dwugodzinnych, a więc ponad dwieście godzin czystego tradingu. Zaczynacie najpierw Fibo w pięć minut, potem Fibonacci Camp, czyli te wszystkie nagrania, widzicie, one mają godzina pięćdziesiąt osiem, dwie godziny piętnaście, dwa zero dwa, dwa zero osiem, dwa i pół godziny, dwie i pół godziny. To jest bardzo dużo. Takich nagrań jest czterdzieści osiem w ramach Fibonacci Camp. I to jest drugi element. I trzeci system Fibonacciego. W samym FiboCampie macie czterdzieści osiem nagrań dwugodzinnych. Do każdego, zobaczcie, jest prezentacja. Kolejność ma znaczenie. Tak będą wyglądały te playlisty, zestawy filmików, zestawy lekcji, podzielone wszystko tematycznie i chciałbym, żebyście w tej kolejności wszystko przyswajali, czyli nie skaczemy, że obejrzę sobie piąty, ósmy, trzydziesty i czterdziesty piąty filmik. Nie, tylko po kolei. Pierwszy, dojedziesz do połowy, zapauzuj i odpauzuj, nie wiem, następnego dnia, jak jesteś zmęczony na przykład, tak? Nic na siłę, nie przesuwamy do przodu, bo tam wszystko, co jest pokazywane, omawiane, łącznie z prezentacją, która jest zawsze pod nagraniem, to wszystko jest ważne. Każda prezentacja to jest kilkadziesiąt slajdów, kilkadziesiąt przykładów, wszystko opakowane w takim dwugodzinnym zestawie i to jest pojedynczy pakiet, a takich pakietów jest czterdzieści osiem w samym Fibonacci Campie. System Fibonacciego, czyli tak naprawdę to jest kilka lat, bo to nie jest kilka miesięcy ani kilka tygodni, kilka lat mojego tradingu, kilka lat, gdzie ja robiłem podsumowania, prowadziłem dziennik w różnej formie elektronicznej, w Excelu, też wszystko pokazuję i mówię wam, co robiłem dobrze, co źle, co u mnie działało, jak przede wszystkim tego tradingu się nauczyć, tak, krok po kroku, dzieląc to na określone takie zakresy tematyczne, określone lekcje.